Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Cismen, ze mną jest Kacper, yy, gramy w The Most i będziemy bić frajerów. Co masz do powiedzenia?
Creepa.
<laughs> Świetnie. Także co, yy, idziemy bić, zapraszam do oglądania i elo. Dobra, ziomeczki, ziomunie, moje pyzunie, yy, jesteśmy już na ręce, ale co tu się dzieje?
I
Co tu się dzieje? Tu jest dużo osób, co tu się dzieje? Yy, mózg nie wyrabia, że dużo osób tak jest, ale to jest y, dwa na dwa na dwa na dwa i tu nam gościu wbija, na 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 na, my go musimy powstrzymać, elo. Powstrzymany został. Y, I co? No tu jest y, rozpierdziel, y, jak wąż by trzasnął, to tak by rozpierdziel był, taki sam i ja spadam. Y, wiecie, ja jestem słaby w takie gierki, nie? Ja jestem po prostu y, w takie gierki słabiuśny, ale mamy ze sobą Qkacpiego, także on będzie, on będzie naszym, kurde, y, naszą kierownicą tutaj, nie? A, to niezłe lagi.
Co jest? Czemu nie tepło?
Witam na Lag Pixelu, codziennej porcji lagów, jakby ktoś zgłodniał. No i jajco! Czemu mnie zrzuciłeś? Jajuszenko, Jajuszenko. Dobra, młodziutki, ja lecę.
Leć.
Lecę na punkt zdobyć, żartowałem, to był prank. Jest, y, tam masz ukrytą kamerę.
It's a prank, bro.
Oj, młodziutki, tu jest, tak się dzieje, tak się dzieje, niedobrze się dzieje. No gościu, no. Ja jeszcze klikam przez przypadek, kurza stopa ten. I Kakuna, Kakuna Matata. Yy, to jest dom wariata. Prosta piłka.
Tak jest.
Dużo się dzieje, dużo gadam. Yy, jesteście pewnie przyzwyczajeni do tego, że gadam jak z nut, jakbym kurde, jakby był jakiś niewyżyty słownie, czy coś.
<laughs> Niewyżyty słownie nawet.
Ale ja w tej chwili zdobywam punkty, mnie to nie obchodzi. Emo.
Nice.
Dobra, tam jakiś lojtek, to go trzeba ten... O, nie, nieźle, niezły jesteś. Niezły, no piękny, piękny.
Było zaplanowane.
No dobra, no dobra, jak to było zaplanowane, to niech ci będzie. Dobra, ja lecę. Eee! Lecę, pół serca, elo. Nara. Ej, dobra, ej, bo blue eliminated. Jak z...
Mhm.
Co jest, tu się eliminuje? Tu się eliminuje? Ja, ja nie wiedziałam nawet, że tutaj się eliminuje.
Nie.
Ja myślałem, że tu trzeba zdobywać serca, a nie, że ten, że je zabierać. Ale to jest unho unhumanitarly.
No, wytyfy. Mhm.
Dobra, lecę. Nic nie lecę, spadam bardziej niż lecę. Nie! Gościu! Fuzel! Fuzel, fuzel! Kurza stopa.
Zielonych trzeba bardzo e, atakować, bo mają najwięcej H P.
Bardzo, bardzo, bardzo. No ale nie ma jak, jak to oni mają pięć lat. To się nie da, młody. Młody, to się nie da. No i kaplica. Kapriczoza, mam ostatnie serce, młodziutki. Ostatnie serce. Mam wspólne serce.
Co?
No, kurza!
Stopa!
Kurze stópki. Kurze stópki.
To już jakaś obsesja na skórze jest.
No gościu, widziałeś kiedyś kurze stopy na żywo? Kurze stopy, korze, jo, kurze stopy w twojej okolicy. Lecę! Lecę z tobą!
Lecę.
Maleńki! No nie! Kakuna. Kak Kakuncia się stała, młodziutki. Kakuncia, jak nic. Dobra, dajcie spokój, dajcie spokój, dajcie trochę miodu mi.
Nie ma ich.
Nice. Najsisko.
Są, ale beda nie mają.
No niezły bed. Całe szczęście, że beda nie mają.
Leć do żółtych.
Lecę do żółtych! Emo! Ej, nie! Proszę! No i git. No i git, dawaj młody, odbijamy się. Jezus, jakie emocje. Większe emocje niż na grzybach, to na pewno możemy powiedzieć. E, nasz komentujący e, Adam e, Bucwałek e, razem z nami w studiu.
Bo mamy więcej H P, bo jak ten.
No i Kakuna już nie mamy najwięcej H K. H K. Jo, H K! Hokage, zostanę kiedyś Hokage. Naruto na ciosa pójdzie. Dobra, elo. Tu robię mu tak, tu jakoś tak. Aaaa, proszę. Proszę. Kurza stopa. Nie wiem, najgorsze jest to, że y, to bi ten building nie jest tak, jak powinien być.
Jak? Nie zaliczyło mi tego. Jak nie jest, jak taki.
No to znaczy ja bym go wolał na dwa mieć.
To... <clears throat>
O, ja go sobie muszę przestawiać cały czas. Gość.
A to wiesz, że można to zmienić później w ustawieniach przed arenką.
A, no to kakcia. Kakunka w sumie. Nie wpadłem na to. A, widzicie, widzicie, jaki Qkacpi jest mądry. Kuziomek. Normalnie. O kurde, już myślałem, że to rozegrałem jak szefuncio totalny, a się okazało, że jestem tylko zwykłym pracownikiem. Niestety, tak się może czasami wydawać źle. Elo?
Leci do nas. Leci, jest pod nami.
A ja jestem ten, y, u żółtych. Maliny. Malinowany gościu. No nie!
Co? Jakie on bomby dał mi.
Ale ja byłem blisko, młodziutki. Młodziutki, ale meledutki. No kur... Warszawa nie hoduje.
Nie no, chwilkę mi trzeba było.
No, no i jajca. Dobra, następna arenka, widzowie, mam nadzieję, że lepiej pójdzie, ale nie byliśmy ostatni, także git. E, dobra, viewers, e, jesteśmy już na kolejnej arence, ale teraz jest e, dwa na dwa po prostu, bo tam co się tam działo, to jest jakaś e, maszkara. Maszkara, maszkarodna, jakaś do rzęs, pomadka, czy jakieś inne rzeczy.
Wow, lagi są.
Ale lagi, ale dobra, już lecę tu do nich, zara punkt.
Leć, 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 wywalili się.
No już jestem, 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 jestem bardzo, widzisz? Widzisz, jak ja jestem? Cismeno zdobywa punkt, prosta piła. Prosta piła, nie krzywa. Czemu ty tu jakieś kurde zamki budujesz?
Czemu chcesz zbudować nasz dom na piasku? I cena nie gra roli. Dobra, dajesz, młody, dajesz! Nice! Nie no, to wygramy bezkonkurencyjnie. E, Dwóch szefów na jakichś zwykłych lojków to się nie może skończyć inaczej.
Mhm. Dokładnie.
No a czemu ten? Nie da rady pan? Hello? O, co?
<laughs> Lagi.
Czemu scored once again? No co jest? Normalnie trzy punkty zrobiłeś za free.
Tylko szkoda, nie, nie, że nie zaliczyło.
No szkoda, szkoda. Bie, big szkoda, ale dobra, tu już jakiś lojtuś, ej. A dobra, on spadł. <laughs> Ale lamuseria. Dobra, młodziutki, ja lecę, ja lecę drugą stroną.
Leć.
Nie, błagam! Dobra, jestem. Młodziutki, młodziutki, lecimy. Positive energy, jak zawsze na odcinkach.
Oj, ogólnie,
Stawcie łapkę w górę.
ogólnie to oni ten, y, zabudowali wejścia tam, widzisz?
No to my też zabudujmy.
Teoretycznie tak, możesz to zrobić.
Lol.
Aha. Trzy.
Dobra, jest już, jest już zabudowane.
Nie jest, bo wchodzi.
No nic tu, nikt tu nie wchodzi. Dobra, gościu, zajmij się nim.
Jedź, jedź do nich. Mhm.
Zajmij się nim, ja idę atakować. A.
Fajne lagi, bo mi po prostu chłop tepa.
A no dobra, dobra, dobra. Musisz sobie poradzić z tą niedogodnością, młodziutki, bo inaczej będzie kiepsko. Kiepsciutko będzie, młody. No nie wiem, jak oni... Nie, oni się na, nawet, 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 nawet na mnie nie patrzą, a oni kurde skorują, ten, nie biją. Mm.
To jest, mam pomysł.
Młodziutki, czemu oni tak robią?
Nie mam pomysłu.
Nie ma pomysłu, nie. Nie ma pomysłu, nie ma miodu. Cóż ja mogę rzec. Dobra, weź broń bazy, ja spróbuję zdobyć bazę. No i kakuna, już nie idzie. Dobra, ja będę bronił bazy, ty leć, dobra?
Dobra, zrobimy.
Good idea, co? Dobra, dawaj, lecisz. Ja tu będę skampiony. A, bo tu jest dziura ogólnie.
No.
No kurde!
Ja bym tak blisko.
Kakuna, nie obrona. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz, dam radę. Teraz ja dam radę, młody. <laughs> Przysięgam, przyrzekam na dziedzictwo mojej mamy, że dam radę. Tylko musisz atakować. Oj, młodziutki, elemeledutki. No ej, wypadł stąd.
Druga strona, druga strona, druga strona!
Jak to druga strona? Jak tutaj nic nie ma?
Nie.
A. No, no dobra, głupi ten tryb. Już wiem, dlaczego w niego nie gram. Bo mnie denerwuje. Yy, z, po pierwsze, mnie denerwuje, jest głupi i dupa. A więc to było na tyle yy, demostu. Jak widzieliście, no kakuna lekka, muszę przyznać. Yy, no wiecie, jak to jest, no... mm, ja, mm, mieszane uczucia co do tego mam, ale jak wam się odcineczek podobał, to możecie zostawić łapkę w górę, subscription, jak jeszcze tego nie robicie, yy, wbić do Qkacpiego i posiadać dużego bicka, także trzymajcie się i nara.
Naura.